A 1, 2, 3.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tym oto słodziakiem. Cześć Wiki, witamy ponownie na kanale.
Hejka!
Teraz podnosimy próg punktowy, łapkowy w sumie. I żeby zobaczyć Wiki już w kolejnym odcinku, czy to z GTA, czy to z jakiejś innej gry, po prostu na moim kanale musicie dobić 12 000 łapek w górę, ale jestem przekonany, że dacie radę. Dzisiaj dosyć nietypowy odcinek, pewnie zainteresowaliście się tytułem. Witamy was bardzo serdecznie. Witam was Gustaw i dzisiaj Wiki będzie uczyła się grać w GTA. Teraz przekazuję Wiki oto tego pada, nie mówię nic, zobaczymy, czy da sobie radę i czy będzie wiedziała, jak ruszać i w ogóle się organizować tutaj w GTA. No to Wiki, startuj. W ogóle jakiś...
Czemu mam motor?
No co, nie chcesz mieć motora?
No dobra, może być na...
I jak już Wiki się zaznajomi, no spróbuj ruszyć czymkolwiek.
O, pojadę.
Wow! I kiedy Wiki już się zaznajomi troszeczkę ze sterowaniem, no pojeździ sobie trochę, rozruszaj się. To będzie, dostanie kilka, ojejku, uważaj, uważaj! Kilka challenge'y, które będzie musiała wykonać. Nie będzie tych challenge'y dużo, ale to będą takie podstawowe challenge'iki. I będzie musiała ukraść...
A ładne niebo.
To co, weź to w BMW.
Ale mówię o niebo, a nie o BMW, ale BMW też chcę.
Ty, a skąd ty wiedziałaś, jak otworzyć sobie samochód? Pewnie podgląda, jak gram.
No wiedziałam, to jeden przycisk wiedziałam.
A, no to proszę, no widzisz, jak ci już dobrze idzie od samego początku. Zresztą Wiki w każdej grze sobie radzi dobrze. Pierwszy challenge dla ciebie. Aha, nie dokończyłem jeszcze o tym sklepie. Wiki ukradnie rzeczy ze sklepu, po czym będzie musiała... Wow, ktoś się zabił.
Halo.
X-em się odradzasz. Po czym będzie musiała uciec policji, tak więc myślę, że będzie całkiem fajnie. Dobra Wiki, tak więc musisz sobie skołować nowy samochód.
A ładne niebo znów.
No piękne niebo, piękny zachód słońca. Gustaw z PlayStation 4. Zobaczcie, jesteśmy na PlayStation 4. W ogóle ładniejsza grafika niż na moim pececie. No, jak wiadomo.
O, przyspieszam.
Ty, ja jestem przerażony, laska, ty wszystko ogarniasz. W każdym razie.
Co to niebieskie auto robiło? Ślizgał się, widziałeś? Będzie to nagrane i zobaczycie.
Jak to? Tak?
Ślizgał się, tak tańczył. <laughs>
Musisz jechać na wstecznym biegu. Wsteczny, wiesz, który to jest wsteczny, jak jechać do tyłu? Przez 30 sekund, nie zderzając się z żadnymi przeszkodami, tak więc...
No ale muszę wyjechać na prostą, czekaj.
No i... Uwaga, 3, 4 i licznik poszedł. Czas start! Uwaga, zobaczymy, czy Wiki da radę. Pom, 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 pom. Nie, no kurde, masz prostą drogę.
Nie, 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 nie.
O! Wow, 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 wow. Jak się odwrócisz, to jest koniec. Musisz cały czas jechać do tyłu. Cały czas, cały czas do tyłu. Ale tak się odwracasz śmiesznie. No dobra, no. Niech ci będzie. Jedzie, jedzie, jedzie. Wiki, Wiki, Wiki. O! Niestety się nie udało, brakło. Uderzyłaś.
Ale chodziło o auto.
Nie, właśnie nie, uderzyłaś. No sorry.
A w człowieka mogę?
No co? Jak uciekł ty?
<laughs> Niezaliczony.
Nie, nie rozwalaj ludzi. Niezaliczony. Może spróbujesz jeszcze raz, co? Co ty na to? Dobrze ci szło, tak więc uwaga, zaczynamy. Bęk! No dajesz, Wiki, dajesz. Wow, coś ci przychodzi na telefon, ale teraz chyba ci... Nie, no teraz masz prostą drogę, no to nie ma opcji, żebyś jakoś to...
Nie!
Coś się z tym stało.
Co tak wolno jadę?
Halo, halo, halo. No bo jedziesz tyłem, misiaku.
Uwaga, bardzo wolno. No nie!
Damn. O, nie wiem, czy zdążyłaś. Nie wiem, czy zdążyłaś. Wy będziecie widzieć, my nie liczyliśmy tego, szczerze mówiąc. Tak więc na pewno teraz wam się wyświetli, czy zdążyła, czy nie zdążyła. A tymczasem, Wiki, mam dla ciebie kolejne wyzwanie.
Zmieniam auto, to na pewno.
Tak, musisz sobie skołować nowe auto. Do tego wyzwania potrzeba naprawdę... O, jakie ładne było.
Ładne.
Ładne. Było ładne.
Nie to.
Co ty zrobiłaś? Zastrzeliłaś kogoś w nogę. Oj, Wiki, no to teraz sobie nagrabiła.
Ale nie chcę...
Nagrabiła sobie. Co ty strzelam?
Czemu ja strzelam?
No nie wiem, no strzelasz po prostu, no. Jak ty zamieliłaś tymi kołami? Ty, co ty ogarniasz w ogóle? Drifty tutaj jakieś ciśnie laska.
Muszę uciec policji i za chwilę wrócimy do challenge'u.
Tak i...
No, driftuję, <laughs> co się dzieje?
Wow, <laughs> masz takie bardzo auto, kurczę, skośne.
Albo kapcia mam.
Nie masz kapcia, tylko masz auto takie bardzo zwrotne.
Nie, nie. 3, 2.
Nie dość, że ją goni policja, jeju, rozwala wszystko, ale ty tak specjalnie jeździsz, ty, mała.
Nie, niechcący.
Jeździsz tak specjalnie.
O, już jadę. Ups.
No, ale patrzyłabyś na drogę, dachujesz, widzisz?
No co zrobiłeś?
A jakbyś w realu, w tym roku Wiktoria będzie robić prawo jazdy pewnie.
Wychodzę stąd. Wychodzę. <laughs>
Jak tak w realu zapatrzysz się i będziesz patrzeć w kamerę zamiast...
To nie dojdzie do skutku. Dobra, zmieniam auto.
Nie no. Jo!
Bang!
To się nazywa ukraść w prawdziwym stylu samochód. Dobra, udało ci się zgubić policję przy okazji.
O. Tak.
Więc teraz challenge dla ciebie przez okrągłą minutę. Musisz jechać na pełnym gazie na lewym pasie. Pod prąd. Uwaga, czas, start, Wiki. O, jaka cwaniara wybrała sobie taką drogę, żeby nie było ruchu tutaj. No kurde, ale zaraz powinno ci się to zemścić. O, no już jedziesz prawym, musisz jechać lewym.
Bo jest strasznie...
No i niestety się nie udało.
A mogę spróbować na większej, na szerszej drodze?
Pierwsza... Jasne, nawet wiem, jak się tam dostać.
Bo to była jakaś...
Okej, Wikuś, przejmujesz pada w tym momencie. Już jedziesz na lewym pasie. Uwaga, czas, start. Ale masz wielką drogę. Dobra, jeszcze raz. Czas, start. W tym momencie Wiki rozpoczęła challenge.
O! Wiesz co?
W tym momencie go zakończyła. To ja ci, Wiki, pokażę, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Czemu to ten samochód mnie pcha, nie mam pojęcia. Slalomik, slalomik między samochodami.
O.
Bang, bang. Tak ma to wyglądać. Wow, wow, o.
Tak.
No dobra, ale to ja nie muszę wykonać challenge.
No wiem, no dłużej niż ja.
A ładny księżyc. Ja patrzę na księżyc, ja patrzę na niebo, nie patrzę na auto.
No to właśnie powinna się skupić na samochodzie teraz. To uwaga, czas start. Możesz jechać bokiem, nikt nie powiedział, że nie możesz. W sumie tylko nie haruj o krawędzi, bo zaliczymy to jako nieudany challenge, tak więc lepiej, żebyś jechała środkiem drogi. O, patrzcie, jak teraz Wiki pocino.
No bo nie ma aut, no to pocinam.
No właśnie, no ale ej, bo ty zjeżdżasz. Nie jedź.
Strasznie mnie znosi na prawo, na lewo.
No bo masz już uszkodzone autko. No patrz, teraz ci idzie lepiej, bo nie ma takiego ruchu.
Ale frajer, co on chciał ze mną zrobić?
Dobra, powiedzmy, że... Wow, powiedzmy, że... O, teraz też...
O, to nie było harowanie, nie, nie, nie.
To powiedzmy, że nie było...
Jedziemy dalej.
Policyjna blokada, what the fuck? Ty pokaż, kogoś tutaj złapali i dobrze, że ominął.
Właśnie. Się z nich cały czas.
Dobra, Wiki, masz na głowie kilkanaście jednostek policji, tak więc ja myślę...
No chociaż auto mogłam mieć lepsze.
Patrz, jedzie jakiś gość tam. No dobra, uciekaj, nie ma teraz co rozmawiać na ten temat. Musisz stąd spadać.
Jeszcze jadę tym pasem.
Ulatniaj się, a potem, no powiedzmy, że challenge nie zaliczyłaś, natomiast potem, Jezu, jak ty jedziesz, ja tu staram się przekazać informację, natomiast potem Wiki obrabuje sklep. Dokładnie.
Wjechałam na osiedle.
No i zabiłaś dwóch osiedlowych ziomków, którzy handlowali marihuaninem.
No i dobrze, że ich zabiłam.
I strzelają już do ciebie.
Strzelają.
W ogóle jak
Dobra, mam ładną drogę. Pocisnę. Ale on już... Zmieniam auto, może mi się uda.
pocisnę.
Uda mi się... Nie, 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 tego nie chcę.
Czemu ty strzelasz?
No bo ja myślałam, że to jest sprint. Zawsze tak myślę.
Jezu, Jezu, co ten Gustaw tu robi?
Wiesz co, chyba już po mnie.
No chyba niestety.
Nie, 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 nie. Dobra, strzelam.
Niestety. Niestety chyba umierasz, kochanie.
Bo nie wiem, co zrobiłam, no nie mogę się odnaleźć.
No uciekaj, uciekaj, no wiem, że się nie możesz O.
Chciałam ukraść auto.
O, widzisz, nie wyszło. Następnym razem wyjdzie, ale teraz jest noc. Ogólnie cały czas bawimy się w Los Santos, gdzie jest noc. I Wiki teraz będzie miała za zadanie okraść pobliski sklep, który na mapie ci zaznaczę i ten sklep jest tutaj. Żeby w ogóle okraść sklep, żeby chcieli ci dać hajs, musisz kliknąć ten przycisk.
Mhm.
Klikaj.
Klikam.
I gałką sobie wtedy wyciągnąć broń.
Mhm.
No i puść przycisk. I teraz przymierzyć, no nie strzelaj! Przymierzyć tym, jakbyś, o, tym przyciskiem i powiedzieć, dawaj hajs, coś tam, o, już masz wanted, no to dupa.
Mhm. Okej, czaję już. No nie dupa, bo ja szukam teraz auta. To nie tym się strzela. Biorę auto. Wsiadam.
Ale nie możesz mieć wantedu, jak chcesz tam jechać.
Ale ja sobie poradzę.
Wywaliłaś jakąś... Dobrze, jedź do tego punktu tam.
To jest 500 metrów w drugą stronę, w drugą stronę. Jeśli tam dojedziesz, to będziesz mogła już wykonać tą misję oczywiście i mam nadzieję, że ci się uda, mimo tego, że masz wanted. Uważaj, bo kurde, jedziesz obok. Obok jest komisariat policji.
To...
Okej, mordeczki. Wiki zginęła. Nic się nie stało, ale teraz jest już pod samym takim sklepem. Sklep jest dokładnie po drugiej stronie ulicy. Czy widzisz go na mapie?
Mhm.
I Wiki będzie miała teraz za zadanie zastraszyć sprzedawcę i uciec jak najszybciej, kradnąc samochód, przy tym nie dając się złapać.
Policji.
Policji.
To jest ten?
Tak, to jest ten sklep. I co teraz, co robisz? Wchodzisz sobie jak gdyby nigdy nic do sklepu, no, na spokojnie, bez sprintu. Dzień dobry. Powiedz dzień dobry ładnie.
Dzień dobry.
Dobry wieczór w sumie.
No to dobry wieczór panu.
I teraz co robi?
A mogę ja mówić?
Tak.
Dobry wieczór panu. Czy pan mi da pieniądze? Nie, nie dam panu pieniędzy. Pani. <laughs> No to dobra, koleś.
Ej.
Wyciągam broń.
<laughs> Nie tą.
Biorę kałacha. Nie mam amunicji.
Tak. Powiedz mi, Wiki. Jezu, nie trafisz sobie w tą broń.
No, <laughs> jak to wybrać?
Powiedz mi, kto przychodzi do sklepu i pyta się, czy da mi pan pieniądze? <laughs> No dobra.
Wybieram.
Celuj w niego teraz.
Celuję. Nie tym się celuję.
Ucieka, no i... No, a żeś spieprzyła. Dobra, teraz wchodź tam. Nie kop w lodówkę, wchodź, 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 wchodź. Nie za nim!
<laughs> No to masz.
Jeju! <laughs> Jakie warzywo, ale to było... Teraz kradnij forsę, kradnij!
Kradnę.
Dobra.
Szybko. I teraz biegnę, tak?
Tak, i teraz musisz uciec, już masz dwie gwiazdki i helikopter na głowie, tak więc... Musisz, nie możesz tego zwarzywić, uciekaj!
Nie w tą stronę.
Uciekaj stąd jak najszybciej!
No uciekaj!
Dave, no ale biegnij!
No uciekam przecież, co on tak idzie wolno?
No. Gość cię zblokował. Tu jest gościu i zblokował cię. Słyszysz? Gość cię zblokował samochodem, nawet go...
No dobra, ale ja chciałam... No i co mnie zblokował?
Okej, mordki, tak więc przemieszczam się w tym momencie do innego sklepu, ponieważ tutaj no to już sprzedawca uciekł, w ogóle warzywo się stało i tak dalej, i tak dalej. Niestety nie udało nam się ukraść, ale Wiki spróbuje jeszcze raz. Tym razem już kompletnie sama. Zabrać pieniądze, tylko zastraszę go, żeby ci więcej dał, wiesz. Musisz celować w niego po prostu. Dobra, jesteśmy tutaj.
A jak wyciągam broń, to którym się celowało?
Tak jakbyś hamowała samochodem.
Aha. A jak biorę pieniądze, to po prostu biorę, tak?
To on ci weźmie i ci da. Dobra. Gdzie tu jest sprzedawca? Jest.
Czekaj, ja sobie poglądam najpierw chipsy. Dzień dobry.
Co na to? Dzień dobry.
Wyciągam broń. No nie mogę sobie trafić.
I celuj w niego. Ręce do góry! Ręce do góry! No trzymaj, trzymaj. On ci musi wyciągnąć pieniądze.
Dawaj hajs.
Zobaczcie, dawaj hajs, gnojku.
No dajesz.
Stoi tu jakiś w ogóle gracz przy tobie, który jest na trybie incognito. Czekaj, czekaj, no straż go, tak, straż go, strzelaj w jakieś...
On wyciąga, tak?
Strzelaj...
Ale on go za...
No. No i druga próba zepsuta przez jakiegoś Ksanderleniska.
Okej, mordeczki, jak widzicie, nie udało się Wiki obrabować sklepu. Challenge'a też jej się nie udało wykonać, ale jest to jej pierwszy raz w sumie w GTA. Bardzo lubi grać w GTA. Gra pierwszy raz, ale już jej się chyba spodobało, co?
No, spoko jest nawet.
I jeśli chcecie zobaczyć ją po raz kolejny w GTA, czyli naszej ulubionej grze, waszej i mojej na tym kanale, to koniecznie zostawcie 12 tysięcy łapek w górę. I oczywiście jeśli chcecie Wiki zobaczyć tego słodziaka tutaj na kanale po raz kolejny, to również musicie zostawić te 12 tysięcy łapek w górę. I wpadniecie również na jej Instagrama, na mojego również możecie wpaść. No i co, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, trzymajcie się mordki i do następnego, pa pa.
Pa.
'Cause I didn't want anyone thinking I still care or don't, but you still hit my phone up. And baby, I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe.